Witam dzióbeczki, moje słoneczka, landrynki, cuda, cuda. Prawo założenia to prawo założenia, czyli zakładasz, że tak jest and it's done. Bam. Czyli mówisz, ja jestem bilionera and it's done. Rozumiecie? W boskiej świadomości, czyli już jak jesteś high vibe i jesteś boskość chodząca, to myślisz, zakładasz and it's fucking done. I wtedy jak się rozpierdala cokolwiek, po prostu cokolwiek, to ty włączasz muzę i robisz taniec szczęścia, wdzięczności i radości. Patrzcie, nic nie musicie robić. Samo się rozpierdala, nie? <laughs> Patrzcie, jak tu jest cudnie. Normalnie mówisz, zakładasz i to, co jest pomiędzy tobą a tym założeniem, wszystko się rozpierdala. Taką macie moc. Rozumiecie? To jest moc, potęga, po prostu nic dodać, nic ująć. Mówisz, masz. Rozumiesz? Więc zakładasz, wtedy noga na nogę, nie? I patrzysz, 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 uśmiechasz się, dziękujesz, że samo się gówno rozwala. Rozumiecie to? Że jak zażyczycie sobie czegoś i założycie, że it's done, no to musicie usiąść się zrelaksować i dać wszechświatowi posprzątać bałagan przed waszymi tymi kuźwa pragnieniami, no. Wszystkie prawa założenia, nie tylko założenia, tam różne są prawa wszechświata, Boga, boskie prawa, one działają. Tyle, że wy w nie nie wierzycie. Albo chcecie, zakładacie, a potem jak się wszystko rozpierdala, to wy o, i próbujesz ratować i jeszcze kurwa sklepywać, jeszcze naklej super glue, jeszcze, jeszcze, jeszcze. To po cholerę zakładasz. To po cholerę zakładasz. Jak ty nie możesz patrzeć, że trzeba posprzątać. I to jeszcze, żebyś ty miała to sprzątać. A to wszechświat sprząta. Ty tylko możesz patrzeć. I myśleć, o kurwa. Okej. Zaufanie, pełne zaufanie. Tak? Jesteś boska istota. Myślisz, mówisz, masz. Myśl, słowo, ciałem się stało. Materia musi się, kurwa, sklepać.
Rozumiecie? Easy. Relax. Wyjąć kijka z pupci. Rozluźnić ciało. Wdech i wydech. Zjeść gruszkę. Kochani, życie tutaj to bajka, magia. To nie magia, tylko tak jest po prostu. Iluzja to zapomnienie o tym, kim jesteś. Przebudzenie do świadomości ja jestem to jest pełna świadomość o twojej mocy. Więc musisz rozumieć ko- naprawdę konkretnie, po co ty mówisz, co ty chcesz, a potem po prostu relaks i daj, niech się to wszystko tu posprząta. Must be clean, tak? Bo jak masz jakieś życie, którego nie chcesz i manifestujesz i mówisz, że ty tak chcesz, że ty tak, a potem kurwa płaczesz, Jezu, wali się wszystko, Jezu, wali się, no to, kurwa, no to albo ty chcesz, albo nie. Po pierwsze, zapytaj się siebie, czego ty tak naprawdę chcesz. Bo czasami wy stoicie i te, ja chcę, ja chcę, ja chcę, ale czego ty chcesz, kochanie? Ty musisz jasno określić, tak? Jasno określić. Tak, tak, tak. And that's it. It's done. Rozumiecie? Jaką macie moc? Tylko wy nie wierzycie. Coś tam chcecie, coś tam powiecie, kurwa, a potem jak się wali, to jest kurwa duparyna, duparyna, nie? Wali, Jezu, kurwa. Ja przez to też przechodziłam, kochani. Dlatego ja wam to mówię, żebyście kurwa dali temu się rozpieprzyć. Wszystkiemu. Niech się sprząta samo. Po co? Po co wy kurwa do nas superglue jeszcze chcecie? Rozumiecie? Take your place. Usiądź na tronie. Głowa wysoko. Wdech i wydech. Wszechświat wszystko zrobi za ciebie. Ty tylko wybierasz. Życie płynie przez ciebie. Nie obok, nie gdzieś tam. Przez ciebie. A ty wybierasz jak królowa. Tak, nie. Nie. Tak. Tu jest tylko tak lub nie. Rozumiecie? Dostajecie jakiś prezent? Chcecie? To musi być jakaś reakcja. You need to take action. Jakaś reakcja. Dlaczego? Bo jesteś energią. Musisz jakiś sygnał do wszecha, że tak, to jest to, czego ja chcę. Rozumiecie? I wtedy wszechu mówi, o, ona chce, to ja jej już daję.
Rozumiecie? Musicie zacząć grać w tą grę po mistrzowsku. Zaufać, bo tu wszystko działa na waszą korzyść, dla waszego dobra. Wszechświat wam służy. Jesteście bogami w Bogu. Życie dla was, nie wy, kurwa, dla tego Matrixa. Wy przyszliście tutaj żyć, po prostu doświadczać, czego tylko wam dusza tam się zapragnie. Także usiądź, zrelaksuj się, pomyśl naprawdę, co gdzieś tam w serduszku masz, czego ci tak naprawdę, czego ty chcesz. I powiedz głośno, nie z ofiary, <laughs> ja chcę kurwa coś, tylko powiedz, ja jestem tym, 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 tym. Powiesz, czym tam chcesz być. And that's it. And relax. Włącz se muzę. Zjedz banana. Weź se prysznic. Pójdź na spacer. Wyczyść chałupę. Posprzątaj ciuchy. Coś tam pogarniaj. I tyle. I dajcie wszechu pracować. Usuń się z drogi. Daj mu sobie służyć. Buziaczki, kwiatuszki.